Kacper Rietz ujawnił szczegóły wyroku, jakiego dostał przez sprawy sądowe z Urzędem Skarbowym o podatki z donate'ów. enzzi ogłosił koniec popularnej serii, ogłaszając coś, czego jeszcze nie było. Odpowiemy sobie na pytanie, czy Kaluch ogolił się na łyso, a także sprawdzimy wyciek poważnych brudów na zagranicznego youtubera, sekcję szybkich newsów i wiele więcej, także oglądaj widzu do końca. A zaczniemy sobie oczywiście od nowości, czyli sekcji szybkich newsów. Mianowicie pierwszym z nich będzie Babcia Marysia i jej wpadka. Oczywiście chodzi tutaj o Anarchię S M P i naprawdę ikoniczną postać, która aktualnie chyba robi największy content na tym serwerze youtuberów. No nie ma co ukrywać, zrobiła już masę ciekawych sytuacji. No i tym razem nie jest inaczej, bo nastąpiła pewna wpadka, no i poznaliśmy prawdziwy głos babci Marysi, no bo możecie nie wiedzieć, zepsuję wam może dzieciństwo, ale babcia Marysia to nie babcia i zapewne nie Marysia również.
Czekaj, też macie pisze takie, takie słowo. Altreria?
Atrakcja. Attraction.
Także taka mała wpadeczka. Co prawda nie wiemy do końca, może to było celowe, nie wiemy, ale generalnie, co ciekawe, ogłosiła ona również, że dwudziestego trzeciego listopada, czyli prawdopodobnie na moment, gdy wy oglądacie ten film, trwa już właśnie gotowanie z babcią Marysią. Także kontentu jest masa, przechodzi on również do prawdziwego życia i to dosłownie, bo dodatkowo na najnowszej transmisji na dwadzieścia tysięcy celu donate'ów będzie skok babci Marysi z samolotu. Uwaga, nie samej, bo wraz z S-em, więc naprawdę grube akcje nam się szykują. Gruba akcja również była podczas nagrywek Artura i Natana Zgorzyka, gdyż na swoim Instagramie Arturo podzielił się z nami informacją, że podczas nagrywek zostali oni wyrzuceni prawdopodobnie z jakiegoś obiektu przez wojsko.
I w ogóle nagrywamy teraz pewien film, o którym wam jeszcze nie mogę powiedzieć. I dosłownie, dosłownie, i to nie, że wyrzucili nas z pewnego miejsca, gdzie byliśmy, tylko nas wojskowi pogonili.
Wyrzucili nas. Do, ej, to było chore! Akurat ochrony bym się spodziewał, ale wojska to nie było oznaczone.
Mm. E, dlatego co? E, miłego dnia dalej. Jest trochę przerażająco, no musimy ogarnąć to jakoś, ale film wyjdzie.
Tak.
Karty ogarnęliśmy, więc to się liczy.
Ciężko powiedzieć więcej szczegółów, nie ujawnili nam ich, więc prawdopodobnie dowiemy się tego w jakimś materiale, zapewne również w najbliższym czasie. Jednak myślę, że był to dość wyjątkowy obiekt, gdyż no wojsko tak o sobie kogoś nie wyprasza i wiecie, jak jeszcze ochrona czy policja by wyprosiła, ale wojsko to już naprawdę coś poważnego, więc nie wiadomo, ale myślę, że mogło być grubo. No i proszę Państwa, kolejnym z mocnych, szybkich, ciekawych newsów jest temat MrBeasta. Mianowicie wrzucił on na swój kanał film, w którym to roboty konkurowały z prawdziwymi ludźmi w przeróżnych konkurencjach i w większości chodziło o szybkość, siłę, a także celność. No i generalnie na początku uczestnik musiał przewrócić jak najwięcej aut w jak najszybszym czasie, mierząc się z pięćdziesięciokrotnie silniejszym robotem niż jakikolwiek człowiek na świecie. Był ten robot wielki i sami teraz widzicie, a kilka z kolejnych konfrontacji robota z człowiekiem To była chociażby koszykówka, golf czy też wyścigi na torze autami, a także wyścig na nogach i co ciekawe i co równie zapewne przerażające, w kilku konkurencjach zwyciężyły roboty. Nie będę wiele spoilerował, ale widzowie w komentarzach zdecydowanie stwierdzają, że za kilka lat na pewno będzie wyglądało to gorzej dla ludzkości. No A I jest w końcu coraz mocniejsze. A żebyśmy my byli widzowie coraz mocniejsi, walnijcie tutaj łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, będzie mi naprawdę miło. I oczywiście subik z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje. No i podbijajcie ten film, bo wtedy będziemy pieli się wyżej. A jak chcesz się pojawić tutaj na ekranie, no to obserwuj mnie na Instagramie, wszystko znajdziesz w opisie. Teraz coś naprawdę ciekawego, myślę, że iShowSpeeda większość z was kojarzy, w końcu mówimy sobie o nim dość często, choć ostatnio o nim trochę mniej się y, mówi, ale aktualnie na pewno jest równie głośno, bo IShowSpeed został ogłoszony streamerem roku na dziesiątej edycji gali eSports Awards, która odbyła się dziewiętnastego listopada. Było tam wiele różnych kategorii, ale zdecydowanie tą, która przykuwała najwięcej uwagi, to oczywiście streamer tego roku. Rywalizował między innymi zapewne z dobrze wam znanymi osobami jak X Q C czy Kai Cenat, więc naprawdę są to ogromni twórcy internetowi, a bardziej streamerzy, którzy no, w poprzednich latach taką statuetkę najlepszego y, streamera roku sobie zgarniali, a teraz jest to IShowSpeed, więc ogromne gratulacje. Zdecydowanie przyczyniły się do tego jego tripy po Europie, Ameryce, które nie dość, że robiły masę kontentu, to również ogromne liczby i wiele, ale to wiele widzów po prostu to oglądało, często wiralowały na TikToku. No nie ma co ukrywać, totalnie zasłużone. W przemówieniu po odebraniu nagrody Speed zadeklarował, że będzie pracować jeszcze ciężej i że kocha swoich widzów, także nie ma co tutaj dużo mówić, cały czas się u niego coś dzieje i cały czas robi mocniejsze trasy, za to należy się szacunek i jak najbardziej zasłużona nagroda. Dajcie znać, czy według was również. To jest zagraniczny temat, o którym może w Polsce głośno się nie mówi, ale warto pokrótce opowiedzieć wam, o co chodzi. Mianowicie wyciekły brudy na zagranicznego youtubera SHAYY, który posiada prawie czterysta tysięcy subskrypcji i nagrywał Undertale. I proszę państwa, dwustosześćdziesięciodwustronnicowy dokument z brudami i dowodami został na niego przygotowany przez grupę dwudziestu osób i zarzucone mu jest przede wszystkim nadużywanie swojej pozycji co do fanów i wypisywanie do nich okropnych rzeczy. Mianowicie zarzuty sięgają trzech głównych tytułów: napaść na tle seksualnym, molestowanie, zmuszanie do czynności seksualnych i wykorzystywanie. Są to trzy główne tytuły, które mu zarzucono i tego jest naprawdę więcej. Generalnie wiadomo, nie będę tutaj wam przytaczał całej tej sytuacji, całego dokumentu, ale warto jest sobie zajrzeć na YouTube'a chociażby na te filmy. Jest ich generalnie masa już na ten temat, bo w zagranicznym internecie po prostu zrobiło się o tym naprawdę głośno. Ale z racji, że generalnie aktualnie od SHAYY'a nie ma żadnych informacji, ciężko tutaj powiedzieć coś więcej, jest tylko ten dokument. SHAYY aktualnie właśnie nic nie opowiada o tym wszystkim, nie tłumaczy się z tego, bo po prostu zniknął z internetu i Przyznał, że oskarżenia są prawdziwe, no i generalnie zgłosił się również na terapię. Nie mamy nic dokładnie potwierdzone na tle tego, co z tą sprawą, czy ktoś to zgłosił, czy coś mu za to grozi, czy nie, ale zarzuty są poważne. Jeśli faktycznie miałby za nie odpowiedzieć, no to mógłby trafić do więzienia na długi okres czasu. Mark Rober, czyli jeden z najpopularniejszych youtuberów na świecie, z siedemdziesięcioma milionami subskrypcji, pokazał nam, jak uciec z Alcatraz. Jest to generalnie więzienie, które niegdyś było najbardziej strzeżonym więzieniem na całym świecie, które znajdowało się na wyspie, więc ucieczka z niego była tak naprawdę niemożliwa, no i też również bezsensowna. Trafiali tam generalnie najgorsi przestępcy, często tacy, którzy już po prostu kiedyś z jakiegoś więzienia uciekli. No i tutaj jest najciekawsze, bo podczas najsłynniejszej próby ucieczki w dniu jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku trzech uciekinierów, Frank Morris oraz bracia John i Clarence, zdołało wydostać się za mury więzienia. Przeprowadzono zakrojone na szeroką skalę poszukiwania, aby odnaleźć zbiegłych więźniów. Stróże prawa byli pewni, że odnajdą ich ciała, ale nigdy im się to nie udało. Na podstawie opowieści o tych ucieczkach powstało kilka filmów, między innymi Ucieczka z Alcatraz, Clintem Eastwoodem. Fakt, iż przez wiele lat nie było o uciekinierach żadnej wieści i że wyjawienie informacji o ich losach gwarantowałyby sławę i pieniądze, zdawało się świadczyć, że żadna z ucieczek nie była udana. W dwa tysiące osiemnastym roku ujawniono jednak, iż w dwa tysiące trzynastym roku policja otrzymała list, którego nadawca przedstawiał się jako John Anglin. Potwierdzał udaną ucieczkę całej trójki w czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Generalnie na tym tle Mark Rober właśnie stworzył film, gdzie próbował on odwzorowywać ich ucieczkę, robił wszystkie sześć etapów co oni, zrobił tą sztuczną, słynną głowę, odwzorował nawet pokój uciekinierów i również jak oni łyżką kopał wyjście, a końcowo zrobił tratwę z płaszczy i płynął na ląd. I film jest na pewno czymś innym, czymś, czego jeszcze po prostu nie widzieliśmy na YouTubie. Oczywiście filmów o Alcatraz jest naprawdę wiele, w końcu są nawet te pełnometrażowe, jednakże taki typowy od jakiegoś youtubera na ten temat, gdzie próbuje on odwzorowywać ich ucieczkę, pokazuje wszystkie szczegóły, no na pewno jest to coś nowego i coś, co również wielu widzów zaciekawiło. Film zrobił miliony wyświetleń w naprawdę szybkim czasie. Mark na pewno robi potężną robotę i to trzeba przyznać. Dobra, ale nastał ten moment, widzowie, Kaluch stał się bojówkarzem. Na to chyba czekało naprawdę wiele osób. Wszedł on generalnie na bojówkarskie serwery five M, czyli te, na których po prostu ludzi się rozjeżdża, za no i o to generalnie chodzi. A wszystko rzecz jasna w G T A pięć, no bo w jaką inną grę Kaluch mógłby grać? Generalnie gdyby ktoś nie wiedział, Kaluch five M gra od lat, tylko że on odgrywa faktycznie tak, jak powinno się to robić, a serwery publiczne, na przykład bez whitelisty, to są serwery, na których ludzie no najczęściej odwalają. Oczywiście są też takie bardziej ogarnięte, gdzie po prostu regulamin jest bardziej rygorystyczny, ale są te typowo nastawione zwyczajnie na aima, aby się postać, no walczyć i tyle, nie? To nie są żadne serwery roleplay. No i na taki typowy bojówkarski serwer również wbił Kaluch. Było generalnie dość śmiesznie, jak to bywa na tych serwerach, tego po prostu nie zabrakło.
Nie, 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 nie bijcie mnie, sorry, sorry, ej, pogadajmy, panowie, spokojnie.
No dobra.
Tak? Dogadamy się?
Wypierdalaj.
Jednak odnośnie tytułu, no bo to jest w końcu główny aspekt. Łysy Kaluch dołącza do bojówki w G T A pięć. No, generalnie tak nie było trochę, w sensie Kaluch na tym filmie był łysy, ale dlatego, że założył sobie taką jakby maskę na głowę, aby nie było widać włosów. Jest to faktycznie lekki clickbait, co by nie mówić. Jednak, proszę państwa, jest opcja, aby clickbait stał się prawdą, co dość zaskakujące, bo na trzydzieści tysięcy lajków, jak również Kaluch w opisie dał znać, faktycznie ogoli się on na łyso, więc <laughs> jest to naprawdę mocne, bo łysego Kalucha to jeszcze chyba nigdy nie widzieliśmy. Nie wiem, czy on sam siebie widział kiedykolwiek łysego, ale proszę państwa, no jest to możliwe, naprawdę. trzydzieści tysięcy łapek na jego kanale, myślę, że jak najbardziej do osiągnięcia, gdy społeczność ma po prostu gigantyczną i silną, a myślę, że wielu by chciało go zobaczyć takiego. <laughs> Dajcie znać, czy wy również. Ciekawa sprawa, ciekawy pomysł, no zobaczymy, co to będzie. A mój kanał wspiera craft M C kropka p l, czyli jedna z największych sieci serwerów Minecraft w Polsce. Już teraz sprawdzaj wszystkie tryby dostępne na serwerze i oczywiście Discorda, na którym na bieżąco będziesz informowany o nowościach serwera, a także chociażby konkursach, jakie są tam dostępne, więc wszystkie linki masz w opisie, śmiało wpadaj na craft M C kropka p l. Przedwczoraj na kanale Enziego pojawiło się coś, co naprawdę myślę, że niejednego fana lekko przeraziło, a, ba-, a bardziej zaskoczyło, na pewno na początku trochę negatywnie, co dało się odczuć w komentarzach, gdyż wrzucił on film pod tytułem Coś się kończy, coś zaczyna i nie, nie ma to żadnego związku z disem, okej? <laughs> Żeby nie było tutaj żadnych podtekstów, tak? Generalnie może pamiętacie, jak już kilka miesięcy temu mówiliśmy sobie o Enzim, również w sprawie takowego informacyjnego filmu, gdzie opowiadał on wtedy o trudnej sytuacji, w jakiej się znalazł. Mianowicie wtedy chodziło o operację jego córki i po prostu dni później nie miał wtedy siły na nagrywanie, o czym nam zwyczajnie powiedział. Ale spokojnie, dziś nie tak smutno, bo mimo że faktycznie jest to koniec czegoś, ale zarazem jak to bywa wręcz zawsze, no to jakiś koniec oznacza czegoś kolejnego początek. To takie stwierdzenie, które bardzo często się sprawdza. I tak również jest w tej sytuacji, bo enzzi poinformował nas o końcu serii z kebabem. Dla niewtajemniczonych jest to taka fabularna seria na jego kanale, gdzie akurat w tym przypadku pracował po prostu w budce z kebabem w Minecrafcie. No wiecie, kręcił se rolo, mieszane, mieszane. W sumie spoko sprawa, nie śledziłem tego za bardzo, ale kebaby lubię, więc szanuję za takową serię. Chyba podobne podejście ma troszkę więcej osób, bo ta seria robiła rekordowe wyniki na jego kanale. No ale generalnie dwa miesiące temu nastąpił tej serii finał. I proszę państwa, dziś się okazuje, że to początek czegoś nowego już nie tylko w Minecrafcie.
A może to być początek czegoś dużo, dużo grubszego. Czegoś, co nie będzie działo się tylko w Minecraft, ale też przechodziło do naszego realnego świata. Wiem, jak to brzmi, spokojnie, zaraz wam wytłumaczę, jakby jakoś to sobie w głowie poukładałem.
Jak dalej się dowiadujemy, za dwa tygodnie ukaże się nam film, w którym wszystkiego dowiemy się w zasadzie no, na tamten dzień.
No i tam rozpoczniemy pewną przygodę. Zaraz po zamknięciu faktycznie kebaba, opuszczeniu tego miejsca i stworzymy coś zupełnie nowego. Coś wyjątkowego, czego, tak jak mi się wydaje, to chyba jeszcze nigdy nie było. Mało tego, to co stworzymy tam, i tutaj mogę zdradzić wam rąbek tajemnicy, oczywiście też takie stworzone żartobliwie w Minecrafcie, jakby to, to nie jest naprawdę, jakby to. I to co w Minecrafcie, to wiesz, to w Minecrafcie, a co na żywo, to na żywo, nie? Geniusz. Ale wracając, to co stworzymy, będzie dostępne także dla was. Dosłownie. Każdego z was i każdy będzie mógł to sobie kupić.
No i tutaj, proszę państwa, za długo myśleć nie musimy. Przychodzę ja, już wszystko wiem, tak? Już wszystko wiem, ja już wszystko wiem, gdyż są, proszę państwa, dwie opcje. A w zasadzie to jedna, taka najbardziej racjonalna, bo tak też myślałem, że chodzi o budkę z, ke- budkę z kebabem. Po pierwsze byłoby to zbyt oczywiste, zbyt absurdalne. Myślę, że to nie będzie budka z kebabem w prawdziwym życiu, niestety. Byłoby to coś mocnego, okej? Jakby minecraftowy youtuber otworzył własnego kebaba, ale no może jeszcze jest na to szansa, ale nie, no to raczej nie, bo chodzi tutaj o sklepy. No budka z kebabem raczej sklepem nie jest, sklepami również, więc jasno daje nam to naprowadzenie zwyczajnie na jakiś produkt, czyli inną kwestię, ale nie wyklucza to tego, że tym produktem będzie kebab. Wiecie, w Żabkach są te odgrzewane kebaby gotowe, kupujecie, odgrzewacie i tyle, lecz to, co nas jeszcze bardziej naprowadzi na faktyczną prawdę tego zjawiska, stanie się, jak sam enzzi powiedział, za naprawdę niedługo, gdzie poznamy więcej szczegółów.
Tak nie można od razu ze wszystkiego się wystrzeliwać. Kolejną dawkę informacji, dokładnie, znaczy dokładnie, to nie, nie do końca dokładnie, ale co to już <laughs> bliżej będzie, podam wam za tydzień w piątek. No bo jak mówiłem, za dwa tygodnie to już w zasadzie będzie ten film i potem się wszystko wydarzy, jakby to na spokojnie, wszystko będę tłumaczył.
Ale w kolejnej części tej informacji to sam już trochę nie wiem, o co chodzi, bo czy byłoby to tak oczywiste? No myślę, że nie. Jest taka szansa, w sensie enzzi powiedział, że nas z babci wywali i w sumie taki produkt w sklepach byłby czymś, no lekko mówiąc, zaskakującym. Wiecie, no opcji jest dużo, może jego sklep internetowy, może coś faktycznie fizycznie, na przykład w sieci sklepów Żabka, no bo tam aktualnie najczęściej chyba youtuberzy, influencerzy wydają swoje produkty, ale zarazem w sumie mówi on, jakby to było coś w prawdziwym życiu i w Minecrafcie, więc w sumie to już To już nie wiem, czy chodzi o prawdziwe życie, czy Minecrafta. Dobra, zobaczymy za niedługo. Na pewno was o tym powiadomię, jak już dowiemy się, o co chodzi, więc subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby was to na pewno nie ominęło. I oczywiście rzecz jasna w komentarzach piszcie swoje domysły, bo ciekaw jestem, co wy wykminicie na ten temat. Ja obstawiam mimo wszystko produkt w sklepach, choć jest to bardzo oczywiste. Nie wiem, może właśnie jakiś odgrzewany kebabik. To jest naprawdę ciekawy, główny, ostateczny i można powiedzieć, że mocny temat. Gdyż Kacper Rietz, myślę, że z większości z was jest to znana persona w internecie. Prowadzi on generalnie prześmiewczy content, komentarze troszkę, można go chyba pod to podłączyć, lecz tym razem na swoim kanale opublikował film, który mógł wielu naprawdę zaskoczyć, bo był to jeden z niewielu dostępnych na jego kanale vlogów. I mianowicie vlog, jaki ja w ogóle ostatni raz pamiętam od Kacpra, to chyba jak odbierał swojego Mercedesa, którego następnie rozwalił w tym samym filmie. <laughs> Nie, tak naprawdę to nie rozwalił, ale taki był tytuł, więc można powiedzieć. No, to jest właśnie Kacper. Lubi sobie clickbaita jebnąć. No, lubi. Lubi sobie pożartować z każdej możliwej sytuacji, lecz to chyba jest czymś, za co ludzie go wręcz uwielbiają. No i okej, ale tym razem zaskoczył chyba również siebie, bo wrzucił film pod tytułem Dostałem wyrok i <laughs> wiecie, każdy pewnie w bekę, jak zobaczył ten tytuł z widzów Kacpra. No i proszę państwa, wielu zaskoczyło się nie tym, że dostał wyrok, a tym, że nie jest to clickbait, bo faktycznie Kacper dostał wyrok, tyle że pozytywny na jego korzyść. Ale spokojnie, bo akcja jest dalej mocna i raczej rzadko kiedy youtuberzy walczą ze skarbówką w sądzie, a dodatkowo jeszcze wygrywają i no lekko mówiąc w tej sytuacji Kacper tą skarbówkę lekko wyjaśnił, gdyż jak sam mówi, od dwóch lat ciągnęły się za nim liczne sprawy związane z urzędem skarbowym.
W ciągu ostatnich dwóch lat mieliśmy sześć spraw sądowych. I to nie jest żart. Mieliśmy sześć spraw w sądzie. I wszystkie wygraliśmy! Jej. Kto teraz będzie sprzątał?
Mam kandydatów.
Tutaj jest, proszę Państwa, kolejny prawomocny wyrok. Potwierdza on, że mieliśmy rację w starciu ze skarbówką.
I tak, sprawa rozliczania donate'ów to coś, co od niedawna jest naprawdę tematem dość popularnym i szerokim, bo dostawaliśmy liczne informacje na temat zmian i koniec tak prostej zasady, jaką jest ta, że po prostu są to darowizny od widzów i nie jest to czymś trudnym do rozliczania. To miało się zmienić. A rzecz jasna, streamerzy zarabiają dziesiątki, jak i nawet nie setki tysięcy rocznie na takowych donatach, niektórzy pewnie miliony nawet, przez co państwo zaczęło się temu przyglądać, jak to u nas często bywa. <laughs> Generalnie wojanki wypaliły też i nagle każdy się temu przygląda. No okej, może coś w tym jest. No i Kacper w pewnym momencie dowiedział się, że jego rozliczanie za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci skarbówka podważyła, przez co zaczęły się niemałe problemy.
W dużym skrócie chcieliśmy, jak zwykle, rozliczyć je jako darowizny. No bo hej, na samych streamach nic ode mnie nie kupujecie, A ja wam przecież nic nie sprzedaję. W skarbówce natomiast stwierdzili, że donaty to nie darowizny, tylko wykonywanie usługi. I zrobili to na podstawie tego, że na sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery donaty, które otrzymałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ktoś wysłał donate o treści. Elo, elo, jak tam dzień minął? B T W podpisałbyś. Najlepiej słowem miał, bo zbieram jak najwięcej. Tak. Serio. To był ich koronny argument. W dodatku wyszczególniony w aktach sprawy.
Mnie tylko ciekawi to, jak na tych wszystkich rozprawach chociażby sąd reagował na te wszystkie wiadomości od widzów, widząc to, te donaty wszystkie <laughs> zapisane na kartce papieru, nie? No, jak wiadomo, widzowie często trollują, wysyłają dziwne rzeczy, wysyłają dziwne teksty w tych donatach, więc myślę, że mogła być tam mocna beczka na tych rozprawach. Generalnie na rozprawach influencerów, youtuberów to ja nie wiem, jak tam ludzie zachowują powagę, nie? Czasami są tak głupie rzeczy, że... No ale wiecie, no gdzie to rozwiązywać, jak nie w sądzie, nie? No tak to już bywa. No, co byście zrobili zresztą w sądzie, jakbyście usłyszeli tego typu wiadomość?
Nawet wiadomość od Hornier. Panie, pytałem się, czy lubisz w d***, a ty mówisz mi o mikrofonie. Lubisz f***ki?
No i finalnie Kacper zaczął się odwoływać do Izby Administracji Skarbowej, czyli organu, który jest rzecz jasna wyżej niż Urząd Skarbowy.
Która stwierdziła, że ej no, przecież skarbówka ma rację. W stu wiadomościach na siedem tysięcy podpisujesz profile Steam, czyli wykonujesz usługę. Ty chłopie przecież coś sprzedajesz, to o co ci chodzi? No to zaciągnęliśmy ich do sądu. No i okazało się, że jednak nie. Sąd potwierdził nasze zdanie, że to są darowizny. Okazuje się, że skarbówka grała z nami po prostu na zmęczenie. A stawka była bardzo wysoka, bo od tego, jak będziemy rozliczać donaty, zależy to, czy będziemy płacić dodatkowe kilkadziesiąt tysięcy złotych podatku, czy tylko kilka tysięcy.
I finalnie sytuację całą wyjaśnił, załatwił i faktycznie dostał wniosek, który wszystko załatwił i przez następne lata taki problem u niego się po prostu nie będzie pojawiać i powtarzać.
Więc
Ciekaw jestem tylko w zasadzie, jak to wygląda u innych streamerów, a bardziej po prostu osób, które tych donate'ów również dostają masę w naprawdę dużych kwotach, jak oni to rozliczają, w sensie czy rozliczają to tak jak Kacper wcześniej i może też mieli takowe problemy, tylko o tym nie mówią. Może tylko Kacper się z nami tym podzielił, a może tylko on po prostu dostał takie podważenie. Generalnie w dalszej kolejności vloga Kacper pokazał nam również działkę, jaką kupili. Tam również będzie stał ich przyszły dom, więc fajnie. Ode mnie gratulacje. Wygranie z urzędem skarbowym w naszym kraju to myślę, że naprawdę jest nie lada osiągnięcie, więc <laughs> szacunek. Dajcie znać, czy według was również streamerzy powinni po prostu jakoś inaczej te podatki rozliczać. Może nie jako darowizny, po prostu czy według was donaty to darowizny, czy może trzeba to już uznawać za coś innego i powinno to zostać ukrócone? Pisz śmiało w komentarzach. No i co, to z dzisiejszych newsów byłoby na tyle. Widzimy się już za niedługo.